Piotr Olszewski, prezes Włocłavi. Prezesie, zakończyła się już wprawdzie runda jesienna, został jeszcze jeden mecz tej jesieni do rozegrania na, z rundy wiosennej inauguracji, ale już można podsumować rundę jesienną. Czy zespół według Pana wykonał zadanie?
No na chwilę obecną tak, jesteśmy na pierwszym miejscu i z tego miejsca na pewno nie spadniemy po dzisiejszej kolejce, czyli jak gdyby plan minimum na chwilę obecną jest wykonany i bardzo się z tego cieszymy. Wiadomo, przez okres całej rundy przydarzyły nam się wpadki, ale nie ma co już rozpamiętywać, trzeba iść do przodu, cieszyć się ze zwycięstw, z całej serii spotkań bez porażki, no i myśleć już o przyszłości.
Czy są jakieś mankamenty według Pana w sensie tej, tej rundy, co można by było jeszcze na wiosnę poprawić?
To znaczy, jeżeli chodzi o grę zespołu, wiadomo, gra się tak, jak przeciwnik pozwala. W niektórych meczach było widać zdecydowaną naszą przewagę, w niektórych ta gra nie układała nam się, ale no cel końcowy, czyli zwycięstwo i trzy punkty udawało nam się osiągnąć. No, na początku rundy przytrafiły nam się dwie porażki, ale mi się wydaje, że akurat to był dobry, odpowiedni moment, bo można było wyciągnąć szybko wnioski i ta gra pod koniec już rundy jesiennej wyglądała zupełnie inaczej.
Zostały jeszcze dwa spotkania z, Polon- z Unią Janikowo i pucharowy mecz z Flisakiem Złotoryja. Czy obydwa spotkania odbędą się tutaj na Włocławi?
To znaczy na pewno mecz z Unią Janikowo odbędzie się tutaj na stadionie Włocłavi, a mecz z Flisakiem, no podejrzewam, że to będzie sytuacja rozwojowa, to wszystko będzie zależało od warunków pogodowych, no bo tu też nie możemy przewidzieć, czy, czy runda odbędzie się Pucharu Polski, czy nie, bo wiadomo, jaka jest sytuacja, mogą przyjść zmiany pogodowe i wtedy może to wszystko ulec zmianie.
Piłkarze będą kończyli sezon, a działacze, jak to się mówi, po sezonie będą mieli więcej pracy. Czy też będzie czekała ta duża praca działaczy we Włocławi?
No na pewno zawodnicy pójdą na zasłużone urlopy, a my będziemy musieli wziąć się do, do wytężonej pracy i myśleć już o, o przyszłości, a taką przyszłość na pewno przewidujemy w przyszłym sezonie w trzeciej lidze.
Szykują się jakieś zmiany w przerwie zimowej, czy co można powiedzieć, czy to czekacie?
Znaczy, no na chwilę obecną mi się wydaje, że to jest za wcześnie. Będziemy yy, mieli spotkanie z trenerem. Trener przedstawi nam koncepcję budowania zespołu na trzecią ligę, no bo tak musimy myśleć, nie oszukujmy się. I dopiero wtedy będziemy mogli powiedzieć coś więcej na temat yy, no, zmian personalnych, czy takie dojdą, czy takie będą w zespole, czy nie.